Masz jakieś rany wojenne?
Po Jaśku nie.
Po Małgosi.
Po, no bardzo dobrze, bardzo dobrze, to mi się podoba. Po Małgosi to nie jest, to są inne rany wojenne. A po Małgośce nie, bo miałem rękawice, nie? A, a na twarzy widzisz, nie mam nic, nie?
Inne rany wojenne? Czy coś chcesz zdradzić?
Nie, nie chcę nic zdradzać. <laughs>
Ty się biłeś przed walką?
Nie, absolutnie.
Nie! Nie wcale, już widzę, że się biłeś.
Absolutnie.
Powiedz widzom, zdradź ten patent, jak upolować bażanta.
Yy, mocnym kopnięciem na czaszkę. <laughs> Kalaforze, tak powiem.
Cześć, Aleksandra Wtorczak, a wraz ze mną wygrany Kaczor B R S. Witam serdecznie.
Dobry wieczór, kłaniam się.
Pokaż ten puchar tutaj widzom.
Mamy Michałka, mówiłem, że wygramy i y, dotrzymałem słowa.
Dokładnie, słuchajcie widzowie, pisałam do was, jakie pytania macie do Kaczora, także teraz je zadam.
Okej.
Przepraszam, że będę się posługiwać telefonem, no ale tutaj mam je zapisane.
Okej.
E, pytanie pierwsze. Jak gdacze Kaczor?
Okay. <laughs> Kaczor tylko wyrywa gło- głowy bażantom. Tak, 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 jak, jak to było kwaczek, jak?
Jak kwacze, tak.
No to, no to widzieliście, jak zakwakał, nie?
Kto następny?
A, Adam Małysz. <laughs>
A tak serio?
Mam paru, mam paru bażantów na oku, ale na chwilę obecną nie chcę tego zdradzać. Bądźcie czujni, jak, jak, jak było ciekawe, to bądźcie czujni, to będzie niespodzianka.
Ostatnie pytanko od widzów. Czym się różni alpin od alpinisty?
Alpin od alpinisty? Czy albinos od <laughs> alpinisty?
Nie wiem, tak, tak napisali, może coś pomylili.
Może ktoś się przejęzyczył, nie? Nie, no.
Słuchaj, no, nie, odpowiadasz?
Yy, pr, pr, czekaj, ja ci zaraz powiem.
No, dobra, czekamy.
Yy, wpiszcie sobie w Google, na pewno tam znajdziecie.
Piszcie w Google, a nie pytacie, po prostu Kaczor y, na poważne pytania chce odpowiadać, a wy jakieś niepoważne tutaj dajecie.
Tak. No to jakieś śmieszne rzeczy, no.
Śmieszne, śmieszne. Powiedz, y, jak ty się czujesz po tej wygranej?
No lepiej, na pewno lepiej jakbym miał przegrać, prawda? <laughs> Wszystko w porządku. Ja jadę do domciu się wykąpać, spalić ramę szlugów. <laughs> Wykąpać się, spalić ramę szlugów, zjeść coś, porozmawiać z przyjaciółmi i odpoczywać. Jutro jadę do rodziny, do mojej kochanej kobiety, do Przemyśla, do, do mojego dziecka i, i muszę szlugi teraz rzucić, nie?
Czyli wypalisz całą pakę, a potem rzucasz.
<laughs> Coś w tym stylu, nie?
Ty to jesteś gość, naprawdę. Powiedz, y, czy Jaś był w ogóle jakimkolwiek wyzwaniem?
Słuchaj, zawsze jest to wyzwanie, no. Mm, samo wejście do klatki jest, myślę, że dla wyzwaniem. Samo wejście do klatki jest wyzwaniem i czy Jaś nie jest jakimś jakoś wysoką poprzeczką, tylko ja mówię, jak, jak ktoś jest w treningu tam ileś tam lat, ja, ja palę paczkę szlugów dziennie, kurde, no to niech dojdą ludzie sami do konsensusu i sobie to ocenią, wiesz. Czuję się dobrze, nie, nie sapię, nie dyszę, nie jestem zmęczony, normalnie rozmawiam, wiesz, wszystko w porządku, si kalaforze, tak powiem.
Żadna przeszkoda.
E, powiedz, czy on cię zaskoczył w którymś momencie, czy totalnie miałeś y, wszystko przewidziane, jak to będzie się zachowywał?
Ja niepotrzebnie <laughs> kopnąłem go i mnie sprowadził do parteru. Moim zdaniem to było niepotrzebne, no ale chciał, chciał M M A, no to ma. Oczami przewracał i tyle, tyle w temacie.
Oczami przewracał?
No widziałem tam u lekarza, jak siedział z boku, no to się pytali, czy może mówić już.
<laughs> To tak go zdeklasowałeś.
No to tak nie wiem, jego się zapytaj.
No bo stoi tutaj, więc y, kurczę, chyba daje radę, no.
No to chyba, że nie wiem, nie widzę go.
Wrócił od medyków.
Wrócił do żywych, mówisz?
Tak.
Przy respirator mu podłączyli.
No nie wiem, co ty tam mu zrobiłeś, słuchaj.
No to, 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 co by było widać tam, nie? W tym oktagonie, nie?
Dobra, a ty byłeś u medyków, czy w ogóle poszedłeś od razu?
Ja chciałem iść, tylko że są takie procedury, że musieli tam... Nie, ściągnęli mi tylko te bandaże i te, ściągnęli mi te, tymi nożyczkami bandaże i cześć, pa, do widzenia, nie? Da, dałem tam na farta rękawice takiemu pielęgniarzowi i tyle.
Masz jakieś rany wojenne?
Po Jaśku nie.
Po Małgosi.
Po, no bardzo dobrze, <laughs> bardzo dobrze, to mi się podoba. Po Małgosi to nie jest, to są inne rany wojenne. A po Małgośce nie, bo miałem rękawice, nie? A, a na twarzy widzisz, nie mam nic, nie?
Inne rany wojenne? Czy coś chcesz zdradzić?
Nie, nie chcę nic zdradzać. <laughs>
Ty się biłeś przed walką?
Nie, <laughs> absolutnie.
Nie! Nie wcale, już widzę, że się biłeś.
Absolutnie.
Ale ty jesteś naprawdę zagadkowy chłopak, no. Widzowie cię kochają, słuchaj. Zresztą ty mówisz, że nie wiesz, bo nie śledzisz neta, ale powinieneś zacząć, bo tam po prostu są multum, multum wysyp komentarzy pozytywnych.
Nie. Nie, nie chcę sobie psuć tym głowy. Bardzo się cieszę, pozdrawiam ich serdecznie, bardzo dziękuję za miłe wsparcie. Yy, bardzo jest to miłe z waszej strony. Czasami zaglądnę do was, no myślę, czasami zaglądnę, no ale nie zaprzątam sobie zbytnio tym głowy, naprawdę nie zaprzątam sobie zbytnio tym głowy. Yy, teraz muszę się skupić na treningach, na rodzinie <laughs> i żeby te szlugi w końcu rzucić, nie?
Piszcie w komentarzach, jakie są sposoby na rzucenie szlugów. Może Kaczor tutaj weźmie coś.
Dokładnie, weźcie podpowiedzcie, jak rzucić te szlugi, nie? Bo jeszcze, jeszcze na to patentu, nie, nie, nie opatentowałem tego jeszcze.
A ile razy już próbowałeś?
Yy, ostatnio z trzy, z trzy razy, cztery może, jak trenowałem w Manchesterze. Mój trener mnie <laughs> wziął do apteki, mówi, masz zrobić zdjęcia, kupił mi plastry na rękę, kupił mi jakieś tam coś, jakieś tabletki pod język. Chuj wie, co to było, za przeproszeniem. No i mówił, codziennie masz mi wysyłać zdjęcie, nie? Ale no nie, jeden dzień, dwa dni wytrzymałem, no niestety, nie, no kurde.
Czyli nawet plastry na ciebie nie działają.
Mm, nie, za duża chemia. <laughs>
<laughs> No, papierosy to nie chemia, oczywiście przecież, no nie?
No. A kurde, wiesz, same witaminy. Oczywiście żartuję, nie ma co promować papierosów, no ale no za dużo w życiu było hardkorowych rzeczy i te substancje psycho się odbiły na psychice. No i kurczę blade, ten szlug jakoś tam pomaga, nie?
Powiedz, Kaczor, bo ostatnio ym, mówiłeś w jakimś wywiadzie, nie pamiętam u kogo, że ty na terapię chodzisz albo chodziłeś. Jak to wygląda?
Mhm, tak. Uczęsz, uczęszczam na meetingi dla anonimowych Nie chcę wspominać na jaką grupę, ponieważ w mediach, w mediach nie, nie promuję, nie mogę mówić, bo tam są pewne zasady.
No tak, tak, oczywiście.
I na chwilę obecną uczęszczam na meetingi, jak, jak to się mówi. Mhm.
Pomaga ci to?
No bardzo, bardzo.
Czyli od kiedy jesteś czysty, że tak możesz powiedzieć?
Od dwunastego czerwca m-, m-, nie piłem, miałem z dwa upadki, z dwa upadki miałem, ale może trzy. Od dwunastego czerwca, no z dwa, trzy upadki miałem. I nie palę od czwartego stycznia.
A jeszcze jakieś używki miałeś wcześniej?
No były różne głupoty, no, oczywiście, że tak, nie da się tego ukryć, no. Były, <laughs> były głupie, głupie rzeczy się działy.
A najmocniejszy jakiś ten, który zażyłeś?
Nie chcę promować tu takich rzeczy, wiesz, ogl-, wiesz, ale ludzie, ludzie mają brać przykład i b-, b-, brać z trzeźwej osoby przykład, a nie tam, gdybym ja miał wymieniać tutaj, co ja w życiu brałem, to byśmy do rana musieli chyba gadać, nie?
Nie, ale wiesz, to nie jest promocja, to jest bardziej właśnie, żeby tego nie robić.
<laughs> No.
Boże, dobra, no to, to mocny statement. Nie, absolutnie nie promujemy.
No.
Też właśnie powiedz, że to jest y, złe.
No. Ja powiem tak, tak w ostatnich wywiadach, jak, jak, jak zamkną wam się drzwi, to szukajcie otwartych okien i tyle.
No i dokładnie. Czy jutro wybierasz się do kościoła?
T- tak. Jak najbardziej.
Po, podziękujesz za wygraną walkę na pewno.
No, pomodlę się za rodzinę, za przyjaciół, za ludzi, którzy są za mną, za moich wrogów i podziękuję na pewno.
Dużo masz wrogów?
Nie wiem.
Nie masz wrogów, ale...
Na pewno gdzieś ktoś mnie nie lubi, no kurde. No, nie wiem.
Dlaczego? Ludzie cię bardzo lubią. No nie, no każdy ma wrogów, dobra.
No wiesz jak jest.
Wiem jak jest, oczywiście. E, powiedz jeszcze, Maciek, e, czy skandowała publika coś?
Yy, na początku, na początku kaczor, kaczor, żeby go z-, no, coś tam krzyczeli. Ale, ale byłem skupiony, wiesz, no, na narożniku i na tym, na swoim, na swoim celu po prostu.
Kaczor, żeby go zajebać. Powiedz widzom, zdradź ten patent, jak upolować bażanta.
Yy, mocnym kopnięciem na czaszkę. <laughs>
Dobra, słuchaj Maciek, nie, nie ten, nie, nie męczę cię już.
Lec, no.
Trzymaj się.
No ja lecę, ja lecę, bo jest naprawdę dużo tego jeszcze przede mną, a chcę, chcę już odpo-, te, do, muszę do Żabki po szlugi jechać i się wykąpać i odpocząć przede wszystkim, nie?
Jeszcze szlugi musisz wypalić. Dobra, słuchaj, cześć.
Cześć, trzymaj się.
I wpadajcie do niego na ten, piosenkę.
Wpa-, o, po-, polecam piosenkę Styki się palą.
To już jest.
Styki się palą.
Słuchałam mega.
Pozdrawiam serdecznie, hej. Pozdrawiam Crack House i moich przyjaciół i całą rodzinę. Elo.
Pozdrawiamy.
Hej.